Siema, z tej strony Kacper. W tym wideo opowiem Ci o tym, jak nauczyłem się sprzedaży i w jaki sposób ją praktykowałem, skąd czerpałem wiedzę. Moim zdaniem sprzedaż to jest umiejętność, gdzie praktyka jest naprawdę mega istotna i myślę, że można porównać ją do gotowania, bo wiesz, nie wystarczy, że kupisz książkę kucharską, gdzie masz sto przepisów na to, jak zrobić jakieś tam dania. Co z tego, że przeczytasz wszystkie te przepisy, jak tak naprawdę praktyka weryfikuje następnie Twoje umiejętności i okazuje się, że okej, teoretycznie możesz nawet znać te przepisy na pamięć, ale w praktyce i tak nie wiesz do końca, jak to zrobić, jak to przygotować, ponieważ potrzebujesz praktycznych umiejętności właśnie krojenia, gotowania i tak dalej, i tak dalej. No i moim zdaniem dokładnie tak samo jest ze sprzedażą, czyli właśnie najbardziej nauczysz się tej umiejętności w momencie, kiedy będziesz ją praktykował, w momencie, kiedy tę wiedzę teoretyczną, którą poznasz, następnie będziesz wcielał w praktyce. Tutaj wchodzi też dodatkowy taki element w sprzedaży, myślę, który w innych umiejętnościach tak też występuje, ale szczególnie moim zdaniem właśnie jest on widoczny w sprzedaży. I to jest element taki, którego się moim zdaniem nie da nauczyć w ogóle, nie da się tego nauczyć z wiedzy teoretycznej. To jest element właśnie taki przełamywania własnych barier, bycia pewnym siebie, mówienie do klienta w odpowiedni sposób, z odpowiednią tonacją głosu, z odpowiednią pewnością siebie w głosie. I moim zdaniem to jest mega, mega istotne w sprzedaży. Właśnie, żeby się nauczyć, w jaki sposób to odpowiednio robić, ponieważ nie tylko wystarczy właśnie przeczytać jakiś tam skrypt sprzedażowy, który gdzieś tam zobaczyłeś w jakimś kursie i poznać podstawowe zasa- zasady sprzedaży, ale myślę, że też mega istotne jest to, żeby nauczyć się odpowiednio stosować to w praktyce. I wiele osób, które gdzieś tam spotkałem na swojej drodze, naprawdę pod kątem jakichś sztuczek, trików, wiedzy teoretycznej sprzedażowej naprawdę te osoby zwykle wymiatały, ale gdy przychodziło właśnie do tego, jak mieli coś sprzedać osobiście komuś, no to niestety, ale to nie wychodziło. Kolejną rzeczą o sprzedaży, którą warto, żebyś wiedział, to moim zdaniem jest to umiejętność słuchania drugiego człowieka, rozumienia jego potrzeb, rozumienia jego bólów, tego, co chce osiągnąć, a następnie dostosowywania Twojej oferty, którą chcesz sprzedać, właśnie do potrzeb tego klienta. Im lepiej potrafisz właśnie zadawać pytania, im lepsze pytania zadajesz podczas rozmowy, im bardziej jesteś w stanie zrozumieć właśnie tego człowieka poprzez zadawanie odpowiednich pytań, poprzez właśnie rozmawianie z tą osobą, no to też te efekty ze sprzedaży będziesz miał zdecydowanie lepsze. I następnie nie tylko wystarczy właśnie zrozumieć tą osobę, ale również następnie tą wiedzę, którą gdzieś tam zdobyłeś z tej rozmowy, przekształcić na to, jakie korzyści Twoja oferta ma w odniesieniu do tego, co usłyszałeś od klienta i te dwie, to dwa, te dwa człony, czyli to, co klient chce i to, co Ty mu oferujesz, musi się ze sobą połączyć. W momencie, kiedy pokażesz klientowi, że faktycznie, realnie Twój produkt, Twoja oferta, Twoje rozwiązanie może mu pomóc, to wtedy ta sprzedaż idzie zdecydowanie lepiej. Dobra, e, Tytułowy, tytułowy temat, tytułowe pytanie. W jaki sposób uczyłem się sprzedaży, w jaki sposób właśnie e, uczyłem się tego. I ja tak naprawdę robiłem to za pomocą trzech elementów. Po pierwsze, rozmawiałem z innymi sprzedawcami, z innymi osobami, które właśnie były dobre w sprzedaży i podczas rozmów sprzedażowych z nimi tak naprawdę wyłapywałem, jakie pytania zadają, w jaki sposób to mówią, z jaką intonacją, dlaczego mnie właśnie pytają o to, w jaki sposób zbijają obiekcje. Też jako klient, który właśnie szedł do nich na rozmowę sprzedażową, mogłem zobaczyć, jak nie tylko ja się czuję jako sprzedawca, ale też jak, jak się czuje klient podczas właśnie, gdy ktoś zadaje mi pytania, to nie tylko widzę, że okej, ja zadając to pytanie czuję to, ale też mogłem zobaczyć, że jako klient, jakby jak czuje się ten klient właśnie podczas tego typu sytuacji. Więc pierwszą rzeczą, pierwszym pomysłem na to, jak nauczyć się sprzedaży moim zdaniem, to jest właśnie umawiać się na rozmowy sprzedażowe z lepszymi od siebie sprzedawcami. Możesz to zrobić za pomocą, na przykład odpalasz sobie Facebooka, sprawdzasz właśnie jakieś reklamy, które Ci gdzieś tam wyskakują, no i następnie umawiasz się na rozmowy sprzedażowe z innymi osobami, które gdzieś tam mają jakieś swoje produkty, usługi, oferty i tak dalej i w ten sposób możesz trenować, możesz uczyć. Dużo osób ter- teraz pewnie pomyśli, ej Kacper, ale to w sumie trochę, trochę takie nie fair, nie? Bo ja nie chcę nic od nich kupić, ja chcę tylko właśnie wtargnąć się na ich teren i stracić ich czas. I, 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 i właśnie i czemu właśnie miałbym marnować im, im czas tych osób? No moim zdaniem zależy, jakie masz podejście, ponieważ w momencie, kiedy liczy się dla Ciebie to, żebyś nauczył się sprzedawać, no to po prostu zastanawiasz się, jak to możesz zrobić. Ja na przykład osobiście, wiadomo, nie było też tak, że na siłę szukałem tego. Zwykle te sytuacje właśnie, gdy rozmawiałem ze sprzedawcami, wychodziły na przykład tak na luzie, że nie wiem, potrzebowałem czegoś, więc uznałem, dobra, no to umówmy się na rozmowę z innymi osobami, zobaczmy, co oni tam mają do powiedzenia, co mają do zaoferowania. Do zaoferowania. Głównie to były tego typu sytuacje, ale miałem też kilka takich sytuacji, gdzie po prostu chciałem zobaczyć, jak dana firma mi sprzeda swoje rozwiązanie, w jaki sposób oni to sprzedają i w ten sposób naprawdę mega dużo, mega dużo można się nauczyć, mega dużo można doświadczyć, szczególnie jako klient, który, któremu jest sprzedawane to rozwiązanie, ponieważ sam widzisz, jakie myśli masz w głowie, kiedy ktoś do ciebie mówi w określony sposób. Drugim sposobem na to, jak nauczyć się sprzedaży, to jest po prostu samodzielnie praktykować. Czyli w momencie, kiedy nabędziesz jakąś wiedzę sprzedażową, masz jakiś produkt, masz jakąś usługę, którą będziesz chciał sprzedać, no to najlepsze, co możesz zrobić, to po prostu iść do klientów i zacząć to sprzedawać. Ale moim zdaniem musisz to robić mądrze. Nie tak jak większość osób, że sprzedaje, sprzedaje, sprzedaje i nie wyciąga żadnych wniosków z tych rozmów sprzedażowych, które przeprowadza, tylko powinno wyglądać to na takiej zasadzie.
Przeprowadzasz, załóżmy, pięć rozmów sprzedażowych, następnie po tych pięciu rozmowach sprzedażowych wykonujesz jakąś analizę, jakiś feedback, co poszło dobrze, co poszło niedobrze, dlaczego ten klient kupił, dlaczego nie kupił, co mógłbym poprawić, co mógłbym poprawić w moich pytaniach, co mógłbym poprawić w przedstawianiu oferty. Być może możesz się skonsultować z jakąś osobą, która też jest dobra w sprzedaży, bądź po prostu jakimś swoim kolegą, znajomym, bądź cokolwiek takiego. W ten sposób możesz właśnie też jakby nauczyć się, w jaki sposób możesz to lepiej zrobić i następnie wprowadzasz te zmiany, patrzysz, co się dzieje. Następnie powtarzasz ten cykl ileś tam razy, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt razy i w ten sposób gwarantuję Ci, że zdecydowanie bardziej nauczysz się właśnie tej sprzedaży, niż gdybyś po prostu rozmawiał z tymi ludźmi na pałę i w ogóle nie miał takiego właśnie momentu analizy, zastanowienia się, czy aby na pewno to, co robisz, jest dobre, czy to, co robisz, jest ok. Więc to jest to. I bardzo dobrym narzędziem do analizy jest po prostu nagrywanie swoich rozmów. I wiem, że dużo osób nie lubi słuchać swojego głosu, bądź nie wiem, będzie miało różne blokady, żeby nagrać siebie, potem tego odsłuchiwać. Być może, nie wiem, nie będzie ci się chciało tego robić, ale gwarantuję ci, że to jest naprawdę najlepsze narzędzie. I możesz to zobaczyć nawet po najlepszych sportowcach. Wszyscy, bez wyjątku, wszyscy najlepsi sportowcy oglądają swoje mecze. Czyli nie tylko chodzą po boisku i tam grają, kopią piłkę, czy tam, nie wiem, odbijają te <laughs> piłki tenisowe, tylko też następnie jest moment u nich analizy. Dobra, co mogłam zrobić lepiej, co mogłam poprawić. Często to robią właśnie z jakimś sztabem szkoleniowym, z jakimiś trenerami i w ten sposób moim zdaniem ta sprzedaż będzie Ci szła zdecydowanie szybciej do przodu. Trzecia rzecz, którą możesz się zastosować, no to w momencie, kiedy pracujesz z jakimiś klientami, być może prowadzisz, nie wiem, agencję marketingową, cokolwiek takiego, no to dobrą rzeczą w sprzedaży jest też patrzeć, w jaki sposób sprzedają Twoi klienci i następnie analizować to, co oni mogą robić lepiej, czyli na samym początku Ty szkolisz sam siebie, analizujesz swój feedback, a następnie uczysz tego innych ludzi. I moim zdaniem takim szczytem doskonałości w danej dziedzinie to jest właśnie to, gdy na samym początku Ty sam siebie tego, tego nauczyłeś, wiesz, w jaki sposób to zrobić, a następnie, kiedy prostymi słowami to, co Ty robisz, to, czego Ty się nauczyłeś, przekazujesz innym osobom. Tak samo jak ja teraz przekazuję Tobie, jak nauczyłem się sprzedaży, tak samo Ty możesz przekazywać to również swoim klientom w jakichś kursach, szkoleniach, konsultacjach jeden na jeden i gwarantuję Ci, że właśnie ucząc innych ludzi, również sam wyciągniesz z tego dużą lekcję, ponieważ będziesz widział, jakie są najczęstsze błędy, będziesz wiedział, w jaki sposób tym ludziom prościej to wytłumaczyć, ponieważ zwykle, gdy sami mamy jakąś umiejętność, to dla nas ta umiejętność jest prosta, ale żeby wytłumaczyć komuś tą umiejętność, w jaki sposób ją nabyć, w jaki sposób nie popełniać tych błędów, to jest niestety, ale level wyżej, którego moim zdaniem warto się nauczyć, bo w momencie, kiedy faktycznie nie tylko Ty posiądziesz tą umiejętność, ale zaczniesz uczyć tej umiejętności innych osób, wtedy Twoje skille sprzedażowe gdzieś tam będą rosnąć. No i wiadomo, różnego rodzaju kursy, szkolenia, mentoringi, Tego typu modele działania też się tutaj świetnie sprawdzą. Ja osobiście też korzystałem pewnego momentu z pomocy takiego trenera sprzedaży, można by tak to nazwać, który właśnie prowadził takie przykładowe rozmowy sprzedażowe ze mną, doradzał mi właśnie po rozmowach sprzedażowych, które przeprowadzałem, co mógłbym zrobić lepiej, żeby ta rozmowa sprzedażowa wyszła właśnie jeszcze lepiej, żebym mógł dokonać transakcji, więc też tutaj u mnie weszła taka praca indywidualna i to jest taki czwarty bonusowy sposób, jak możesz nauczyć się właśnie sprzedaży, czyli po prostu iść do osoby, która szkoli z tego innych ludzi i nauczyć się, w jaki sposób możesz to zrobić również u Ciebie. I to, co na przykład ja wyniosłem najbardziej z tych treningów sprzedaży, to niekoniecznie były umiejętności, ale bardziej takie podejście mentalne, otworzenie się na to, że jeśli mam jakiś zajebisty produkt, no to ja nie mogę się, nie wiem, kryć i chować, że nie będę tego sprzedawał, bo boję się, co klienci o mnie pomyślą, że będę narzuc- nie wiem, narzucał się im cokolwiek takiego, tylko muszę iść i pewnie siebie to po prostu sprzedawać. I właśnie tego typu trening sprzedaży bardzo mocno pomógł mi przepracować moje blokady sprzedażowe i wręcz nawet sprawił, że polubiłem sprzedaż. I na samym początku, gdy właśnie rozpoczynałem współpracę z tym trenerem sprzedaży, ta sprzedaż nie była moim takim ulubionym elementem biznesu, ponieważ po prostu nie umiałem tego tak dobrze robić, nie wychodziło mi to, właśnie miałem wiele blokad takich mentalnych, ale w momencie, kiedy zacząłem pracować z tą osobą, no to mm, moje umiejętności i pewność siebie w sprzedaży znacznie poszybowały do góry, zaczęło mi to lepiej wychodzić, zacząłem sprzedawać więcej, pozyskiwać więcej klientów i wraz właśnie z tą pewnością siebie przyszły, przyszły też e, wyniki sprzedażowe, następnie jeszcze większa pewność siebie i po czasie tą sprzedaż byłem w stanie nawet polubić, więc takie przesłanie na sam koniec tego filmu. Jeśli aktualnie nie lubisz sprzedawać, to prawdopodobnie jeszcze nie umiesz tego robić tak wystarczająco, wystarcza, wystarczająco dobrze, tak żebyś to polubił. I moim zdaniem to nie jest tak, że my nie lubimy jakiejś rzeczy, nie, nie lubimy jakiejś umiejętności, tylko po prostu na ten moment nie mamy wystarczających umiejętności, przez co nie radzimy sobie z tym tak dobrze, jak jakby byśmy chcieli, szczególnie jeśli masz taką wolę zwycięzcy, że zawsze musisz wygrywać, zawsze musisz robić coś dobrze, a tobie coś nie wychodzi, no to po prostu podświadomie się blokujesz i nie chcesz się tego uczyć. Za to w momencie, kiedy faktycznie już się tego nauczysz, zaczniesz to praktykować, zaczniesz mieć z tego efekty, no to wtedy zdecydowanie łatwiej będzie Ci polubić ten proces, jakim jest na przykład sprzedaż. To by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Ci za oglądanie, zapraszam Cię do kolejnych filmów, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Yo!